No jest tak, no wybory są bardzo ważnym elementem, bo to są wybory, wybory zapewniają ciągłość władzy państwowej, więc one są bardzo istotne. Proszę pamiętać, że też konstytucja określa prezydencką kadencję. Jasno i wyraźnie mówi, że ta kadencja jest pięcioletnia. Wybory zostały wyznaczone. Nikt nie wie z nas, co się będzie działo tak naprawdę dziesiątego maja tego roku, czyli za półtora miesiąca. Nikt nie jest w stanie to określić. No, ja powiedziałem, mam nadzieję, że, że już po świętach ta sytuacja u nas będzie się uspokajała i że my będziemy mogli wracać do, do normalnego życia. I oczywiście mam nadzieję, że będą warunki do przeprowadzenia wyborów, ale gdyby się tak działo, że epidemia będzie, będzie szalała i że, będzie, że, że będziemy cały czas musieli trzymać taką dyscyplinę i takie ograniczenia, jak są w tej chwili, no to, to ja myślę, że ten termin wyborów wtedy może się okazać nie do utrzymania. Natomiast, natomiast ja liczę na to, że, że, że uda się te wybory spokojnie przeprowadzić. Myślę, że, że to jest ważne, żeby ta sytuacja była stabilna, jeżeli chodzi o funkcjonowanie państwa, jeżeli chodzi o kwestie władzy i ustroju. Podobna dyskusja w tej chwili trwa w Stanach Zjednoczonych, gdzie nie kto inny, tylko właśnie demokraci. No choćby Joe Biden w, w jednym z ostatnich wywiadów mówił twardo, że wybory w Stanach Zjednoczonych nigdy nie były przekładane, odbywały się prezydenckie zawsze, odbywały się w czasie wojny secesyjnej, przecież w Stanach Zjednoczonych w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku, że odbywały się w czasie pierwszej wojny światowej, że odbywały się w trakcie, gdy szalała epidemia grypy hiszpanki, odbywały się w trakcie wielkiego kryzysu w Stanach Zjednoczonych, odbywały się w czasie drugiej wojny światowej i argumentował, nie ma żadnego powodu do tego, żeby dzisiaj odkładać czy, czy przekładać wybory, więc mówił o wyborach jako o fundamencie, jako o fundamencie demokracji, jako o fundamencie funkcjonowania państwa, więc myślę, że, myślę, że to też jest argumentacja, którą, którą trzeba brać, którą trzeba brać pod uwagę. No ale oczywiście, jeżeli warunki będą takie, że się po prostu tych wyborów nie będzie dało przeprowadzić w normalny sposób, no to, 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 to nie będzie się ich dało przeprowadzić w normalny sposób i tutaj trzeba do tego po prostu podejść spokojnie. Tak jak powiedziałem, nikt nie wie, co będzie za półtora miesiąca.